Był spokój i chuj.
Wielka teoria na TikToku, wiele też teorii na Xie. Kochani, tak, otóż Bungie przychodzi do was.
Nie jest to A I.
Nie jest to A I, przychodzimy do was z herbatkami, nasi kochani tutaj widzowie.
Z herbatami, nie, niezdrawniej.
Guava i lotus, green tea oraz...
Oraz black tea, elder, flower and plum.
Czyli...
Ale widać, że ty w Anglii mieszkałeś.
Czyli bez i śliwka.
A! Lepsze, no mi na przykład biała bardziej smakuje.
Mi bardziej smakuje biała, mi biała podchodzi lepiej.
Mi smakuje bardziej biała, bo zieloną wybierał Bandura, a mi smakuje biała.
Prawda, nie słuchajcie go. Ej, kochani widzowie, także zanim zaczniemy odcinek, to zapraszamy was na mały seans.
Ja mam A D H D chyba.
Chcesz wyglądać tak dobrze jak ja? Zjedz pizzę Bandita. Zapomnisz o diecie, imieniu i własnych zasadach.
Zanim podejmiesz decyzję, ochłoń.